DoRzeczy Plus. O tym, co najważniejsze, zawsze do rzeczy.
Żył sobie przed wojną gentleman nazwiskiem Salomon Rappaport i któregoś dnia wyszedł z knajpy Adria, mocno ubzdryngolony, no już chciał gdzieś zacumować, ale zobaczył tylko jedno światełko po drugiej stronie, więc wszedł, a tam jeszcze trwały narady jakiejś komisji handlowej. Był w smokingu, więc go wpuścili. Usiadł sobie grzecznie, chwilę posłuchał, po czym oświadczył: panowie, nie import jest ważny, nie eksport, tylko Rappaport. Dostał skąpe brawa i usnął. Otóż, proszę Państwa, trwają dyskusje, co jest ważniejsze, eksport czy import. I rządy, przynajmniej do tej pory, zawsze forowały eksport. Jest to oczywiście całkowity nonsens. Dochodziło na przykład do tego, że na przykład przed wojną sanacja, tacy sami durnie i złodzieje jak obecnie PiS, brały od ludzi za kilogram cukru złotówkę, dając plakaty „Matko, nie żałuj dziecku cukru”, i sprzedawały do Anglii po 15 groszy. Cena rynkowa była pewno gdzieś koło 50. Czyli polska matka miała dopłacać do tego, żeby bogata matka w Anglii miała tani cukier. No to jest pełny idiotyzm, ale tak robiono i tak się robi czasami do dzisiaj. Żeby zdobyć dla kraju cenne dewizy. Żeby się zrównoważyła ilość eksportu i importu. Tymczasem, proszę Państwa, ta ilość się zawsze zrównoważy, czy chcemy, czy nie chcemy. Bo na to, żeby coś zaimportować, a chcemy importować, żeby to spożywać, prawda, no to trzeba mieć pieniądze. Czyli gdyby nam dawali za darmo, to oczywiście niech importują, nie niszczą nas przemysł, niech nas niszczą, niech nas niszczą, dając nam za darmo. Ale jakoś tego nie chcą, żeby nas zniszczyć. Podobno stosują ceny dumpingowe. To brać oczywiście, bo jak frajerzy są, to trzeba brać. No i teraz, proszę Państwa, i my się martwimy, co zrobić, żeby zwiększyć eksport. Nie trzeba nic robić. Po prostu jak będziemy chcieli kupować, to żeby mieć pieniądze, trzeba będzie wyeksportować. No bo inaczej skąd się wezmą pieniądze? Nie trzeba nic liczyć, nie trzeba żadnych komisji, które nad tym obradują. Po prostu to się samo całkowicie ureguluje. Na dłuższą metę eksport musi być równy importowi. Wyobraźmy sobie sytuację, że chcemy znaleźć środek ciężkości tego skomplikowanego urządzenia. To ma nóżki, tu jest stal, tu jest aluminium, tutaj jest duraluminium, to jakiś plastik, to jakaś końcówka, nie wiem z czego. No jak znaleźć środek ciężkości? No można zatrudnić jakiś instytut, prawda, który zmierzy, zważy, policzy, prawda, tam ten, policzy masę właściwą tego, ale można zrobić inaczej. Zamknąć oczy, Poruszać rękami i z całą pewnością, proszę Państwa, to się ustawi po środku. Tu jest środek ciężkości. I dokładnie tak samo ustawi się eksport i import, jeżeli nie będziemy nic robili. Nie będziemy mieli żadnych naukowców, którzy będą coś nam liczyli. Samo się ustawi, bo inaczej być nie może. Gospodarka sama znajduje punkt równowagi, czego ci macherzy, którzy z tego żyją, że machają, no to ci macherzy oczywiście zwalczają tego typu stanowisko, bo inaczej by się okazało, że są niepotrzebni. Ale oni są niepotrzebni, a nawet szkodliwi. Jak mówiłem na przykład na przykładzie tego cukru. Otóż rzadkim wyjątkiem od tej reguły, że rządy popierają eksport, żeby mieć cenne dewizy, jest stanowisko naszej pani minister, która powiedziała, że dokonała wielkiego wyczynu, bo zapisu eksportowano polskiego drewna za 2 miliony metrów sześciennych, a ona tylko 500 tam milionów tych metrów sześciennych, czy tam tysięcy, już nawet nie wiem. W każdym razie i czterokrotnie zmniejszyła eksport. To jest patriotka, że dzięki temu ci Chińczycy nie będą cieli żywcem naszego polskiego drzewa. No bardzo dobrze. Zmniejszyła eksport, tylko za to zwiększymy import chińskich zupek, czy nie? No nie wiem, co to będzie. Zmniejszyła eksport. Okej. A ja się teraz pytam, co ona zrobi z 1,5 miliona tych metrów sześciennych tego drewna? Czy zostawi w lesie, żeby kurniki to żarły? No, trzeba zadbać o zwierzątka, nie o naturę. A może ona to sprzeda? Dobrze, sprzeda, bo podobno polski przemysł potrzebuje drewna. No świetnie. Tylko ile polski przemysł chce dać za metr sześcienny drewna? A ile płacili Chińczycy? No bo jeżeli Chińczycy płacili więcej, a Polacy chcieli dać mniej, no to słusznie sprzedawano Chińczykom. Natomiast jeżeli pani minister będzie sprzedawała Polakom taniej niż płacili Chińczycy, no to jest to oczywista niegospodarność. Ja pamiętam, jak byłem posłem 30 lat temu, była wtedy prywatyzacja i po Sejmie chodziło trzech smętnych panów w mundurach pilotów lotu i tłumaczyli, że to jest skandal, że chcemy sprzedać lot Komuś tam, nie pamiętam, komuś chciano to sprzedać za 300 milionów dolarów. To jest skandal, mówili, żeby tak tanio sprzedać takie wspaniałe przedsiębiorstwo jak LOT. Oni tutaj, jako załoga, prawda, lotu, piloci, obsługa, oni ten lot kupią patriotycznie. Spytałem się, to ile oni chcą dać za ten lot? No, powiedzieli 100 milionów. Czyli krótko mówiąc, łajdaki chcieli okraść Polskę na 200 milionów dolarów, no ale więcej zresztą, bo jeżeli nie twierdzili, że 300 jest zaniżone, no to znaczy, że chcieli okraść na więcej niż 200 milionów dolarów. Prawda? I obawiam się, że to samo jest z tym eksportem drewna do Chin. Że teraz zerwano kontrakt z Chińczykami, ale sprzedaje się Polakom taniej. I to jest oczywiście oczywista niegospodarność. Za to ktoś powinien beknąć. Teraz właśnie słyszę, że nowe kierownictwo Orlenu <laughs> usiłuje wsadzić do kryminału pana Daniela Obajtka za to, że wydał 5 miliardów na swoje sztuczne zęby i coś tam jeszcze. Sytuacja zupełnie absurdalna. Absurdalna, proszę Państwa, i że w ogóle niegospodarność była. No więc teraz to jest kapitalne, że żyjemy w XXI wieku, gdzie mamy komputery, które liczą z dokładnością do 10. miejsca po przecinku i nie możemy ustalić, czy ten Orlen w końcu dawał ogromne zyski, czy przeciwnie przynosił straty. Mądrzy profesorowie ekonomii dają tutaj całkowicie sprzeczne informacje, oczywiście zależną od tego, czy oni pracują dla PiS-u, czy dla PO, bo jak wiadomo, że dawniej była prawda obiektywna i od starożytnych Greków żeśmy liczyli, że istnieje prawda obiektywna. Dzisiaj istnieją dwie prawdy, jedna prawda PiS-u, druga prawda PO i trzeba się z tym pogodzić, że nie ma jakiejś tam obiektywnej prawdy. Dobry księgowy zawsze policzy tak, żeby wyszło na jego. Prawda? I tak przynajmniej dziennikarze liczą. Ja oczywiście, gdybym usiadł, ten to policzył. A co z tego, że ja policzę, <laughs> kiedy i tak, jeżeli wyjdzie na korzyść dla PiS-u albo dla PO, to ci drudzy powiedzą, że ja nie liczyłem obiektywnie, tylko byłem przekupiony przez tamtych. No z całą pewnością. Bo jak już mówiłem, nie ma dzisiaj obiektywnej prawdy. Żyjemy w potwornym świecie, w którym nie ma autorytetów, w którym nie ma już sędziów, bo sędziowie też pracują albo dla PiS-u, albo dla PO, ale w USA jest też to samo. W USA w tej chwili tylko się patrzy, czy ten sędzia był mianowany przez prezydenta republikanina, czy był mianowany przez prezydenta demokratę. I każdy się nie dziwi, że on tak wyrokuje, no bo tak widocznie trzeba.
Zniknęła obiektywna prawda, zniknęły również obiektywne oceny eksportu, importu i w ogóle handlu. Bo, proszę Państwa, za komuny, to już wtedy się zaczęło, bo też dotowano, nie, zaczęła się sama sanacja jeszcze, przepraszam, zaczęła wcześniej. A za komuny dochodziło to już do zupełnych absurdów. I na przykład Ota Šik, świętej pamięci, to był premierem Czechosłowacji w 1968 roku, kiedy oni na moment wyskoczyli z tego sowieckiego socjalizmu i zaczęli robić taki własny socjalizm. I Ota Šik napisał w dziesięciolecie, kiedy został premierem, w Neue Zürcher Zeitung napisał bardzo ładny artykuł, że oni wtedy, jak doszli do władzy, to zrobili skontrum, jak właściwie działa ten system i dlaczego Czechosłowacja nie ma pieniędzy. I na przykład wykryli, że istniała sobie centrala handlu zagranicznego, która skupowała piękny heban w Afryce. Z czego żyła ta centrala, jej dyrektorzy, prawda, pracownicy i tak dalej. I ona sprzedawała ten heban centrali handlu wewnętrznego, która z tego żyła. Że sprzedawała ten heban, sprzedawała fabryce, która z tego hebanu robiła piękne mebelki. Z czego żyła oczywiście cała fabryka, robotnicy, dyrektorzy i tak dalej, i tak dalej. Po czym sprzedawali te mebelki centrali, innej centrali handlu zagranicznego, takiej od mebli. I z tego żyła ta centrala i ona z kolei sprzedawała te meble centrali handlu zagranicznego, która sprzedawała to za granicę, zyskując dla kraju cenne dewizy. I wszystko byłoby świetnie, gdyby nie to, że się okazało, że więcej płacono za surowy heban, niż otrzymywano za heban w mebelkach sprzedawanych za granicę. Takie były przeliczniki. Dochodziło do tego, że się opłacało w tym produkować kumys w Polsce i eksportować do Mongolii, a tam robić laleczki w stroju krakowskim i wysyłać do Polski. Takie to były czasy. To nie to, co dzisiaj, kiedy pojechałem parę lat temu na Ukrainę, konkretnie na Ukrainę Zakarpacką i tam widziałem, jak górale sprzedają takie piękne, ludowe figurki przedstawiające Hucuła, prawda, Bojka i tam Łemka i innych górali. Na figurkach było napisane Made in Taiwan. Nie, akurat <laughs> nie w Chinach ludowych, tylko w tych Chinach kapitalistycznych co robili. No. I oczywiście to się musiało opłacać, czyli musieli Ukraińcy coś za to sprzedać, żeby to kupić, prawda? To jest jasne.
Także proszę zrozumieć, każde utrudnienie wolnego handlu, każda ingerencja rządu w gospodarkę to jest strata. Gospodarka działa sama, bez pomocy rządu, który może tylko spowodować szkody. Dziękuję za uwagę.
Zapraszamy Państwa do codziennego odwiedzania portalu Do Rzeczy. Znajdziecie w nim Państwo najnowsze wiadomości, opinie, dodatkowe artykuły i programy naszych publicystów oraz wydania tygodnika Do Rzeczy i miesięcznika Historia do Rzeczy. www.dorzeczy.pl.